Siemano, z strony Super Bohater, Boże Narodzenie, Wigilia. Życzę wam wszystkiego dobrego, dużo, dużo prezentów, mm, nie wiem, miłej pastar pasterki, jakby się szli, bo ja idę. Piszcie w komentarzach, kto idzie w ogóle na pasterkę, bo ja idę.
To nieporozumienie.
Fajnie nawet, bo nigdy chyba nie byłem.
To nieporozumienie.
Mm, powiem wam tak, Boże Narodzenie.
Usłyszałeś tylko końcówkę rozmowy. Ludmiła wyszła z Nie, nie, nie mieszaj mnie w to. Lepiej bierz odpowiedzialność za to, co mówisz.
I to co chcecie, to się tam dodajcie.
Dobrze, powiedz prawdę, ale nie zmieniaj mojego imienia.
Wszystkiego dobrego wam życzę.
Była zrozpaczona, roztrzęsiona i...
I, i będą teraz od jakiegoś czasu takie vlogi w ogóle, vlogi.
Ludmiła wyszła z
Będę opowiadał, co się wydarzyło w moim dniu, co się nie wydarzyło w szkole. Będę tam gadał, ale wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego. Zostawcie suba, lajka w górę i komentujcie. Na razie.
Porozumieniu.